Witany tutaj przez swoich wielbicieli gorącymi brawami. Będzie uczestniczył również w imprezie, na którą tak naprawdę powinien zaprosić nas samorząd miasta, dlatego że mamy dzisiaj 30 czerwca, czyli pierwszy dzień wakacji, a tak naprawdę jedno z ważniejszych dla miasta wydarzeń, czyli oficjalny dzień, kiedy powinna być ukończona budowa tego oto obiektu. Jak widać, obiekt jeszcze wymaga dużych, dużych nakładów, prace ziemne są prowadzone, natomiast my w imieniu Stowarzyszenia Nasz Słupsk wzięliśmy na siebie tą odpowiedzialność i dzisiaj w imieniu własnym, a być może również prezydenta, który chciałby sam to zrobić, zapraszamy Państwa wszystkich na otwarcie nowego słupskiego basenu.
Brawo! Otwarcie!
Nadejszła wiekopomna chwila. Dzięki Tytanowi z Łupawy możemy się cieszyć. Wzruszenie odbiera mi głos. Mogę tylko powiedzieć O, E, E, O, E, E, O, E, E.
Etc., etc., etc.
Właśnie tutaj, w imieniu Stowarzyszenia Nasz Słupsk, chcielibyśmy przedstawić Państwu nowy słupski basen. Basen spełnia wszystkie wymogi sanitarne, posiada odpowiednie atesty i dzisiaj Państwo będziecie mogli, jak również wszyscy mieszkańcy Słupska, skorzystać z niego, zamoczyć się w wodzie nabytej w słynnej słupskiej Biedronce. Każdy z Państwa będzie mógł po raz pierwszy 30 czerwca skorzystać z kąpieli wodnych przy ulicy Grunwaldzkiej. Basen ten po opisaniu go autografami uczestników dzisiejszego otwarcia zostanie wręczony prezydentowi Kobylińskiemu, żeby mógł również wypełnić swoje obietnice i udostępnić od pierwszego dnia wakacji ten basen mieszkańcom i przyjezdnym gościom.
A może na nim usiąść też?
Problem rzeczywiście na poważnie jest duży.